To jest Drozdowisko, czyli autorski podcast Teresy Drozdy zajmujący się kulturą w niemal wszystkich jej przejawach. Drozdowisko to teatr, literatura, piosenka i film. To rozmowy z twórczymi ludźmi. To kulturalne podróże po Polsce i Czechach. To wspomnienia o ludziach kultury i dużo archiwaliów. Drozdowisko to po prostu ja, Teresa Drozda. Od dawna chciałam odezwać się do Was z ogrodu, żebyście usłyszeli tę poranną ptasią symfonię. No i dzisiaj jest. Dzień dobry. To 17. Drozdowisko, w którym rozmowy i spotkania nie wymagające chyba jakiegoś specjalnego wprowadzenia, wszystko powinno tłumaczyć się samo. No a ponieważ ostatnie odcinki były bardzo teatralne, dzisiaj będzie o piosence, nowej reporterskiej książce i o filmie, a dokładnie o festiwalu filmowym w Koszalinie. Natomiast zanim zaczniemy, chcę Was poprosić, żebyście, nie wiem, znajomym, przyjaciołom, rodzinie opowiadali o takiej jak moja, ciągle jeszcze alternatywnej wersji radia. No bo tym przecież jest. Staram się, żeby było Drozdowisko, a nowi słuchacze są jak powietrze, żeby się rozwijać, absolutnie niezbędni. I naprawdę nie wszyscy jeszcze wiedzą, czym jest podcast i jak podcastów słuchać. No i pamiętajcie też, że każdy, ale naprawdę każdy wasz komentarz, mail, like jest dla mnie jak przytulenie. Nie żałujmy sobie tego. Natomiast jeśli komuś w podcaście brakuje muzyki, to przypominam, że w każdą niedzielę od 10 do 11 na antenie Radiospacji, radiospacja.pl, możecie słuchać Drozdowiska Music, gdzie gram po polsku i po czesku najczęściej, a jeśli ktoś audycję przegapi, to również można ją znaleźć na stronie www.radiospacja.pl w zakładce podcasty. No i jeszcze powinnam pewnie powiedzieć o patronite.pl i o tym, że bez patronów także trudno będzie Drozdowisku powstawać, ale to może zostawię sobie na kolejny tydzień i na nasze kolejne spotkanie. No to start!
To jest Drozdowisko, a Państwa i moim gościem jest dziś Adrianna Godlewska. Witaj, dzień dobry.
Witam cię, kochane moje drozdowisko.
I spotykamy się z Adrianną po to, żeby rozpocząć taki cykl trochę wspomnieniowy, trochę edukacyjny, trochę otwierający, trochę wracający do starych czasów. Taki cykl poświęcony Paryżowi, a przede wszystkim francuskiej piosence, którą ty kochasz.
Tak, ja kocham francuską piosenkę i to jest chyba jakoś tak doszłam metodą badań naukowych, że to chyba od urodzenia. <laughs> Po prostu tak. Ponieważ ta piosenka francuska istniała we mnie zawsze, w moim domu i we mnie. I oczywiście to jest temat, który jest niewyczerpywalny, że tak się wyrażę. Ale ponieważ rozumiem, że to jest nasze pierwsze spotkanie, to ja myślę, że będzie nie od rzeczy powiedzieć parę słów, nie mojego autorstwa, ale autorstwa wybitnego artysty Aznavoura, który tak się wyraził o piosence. I myślę, że to jest takie przesłanie, które mi towarzyszy zawsze i które może i komuś z was będzie towarzyszyć. Więc to jest tak. Cóż powiedział Aznavour? Piosenka. Ona biegnie raz tutaj, raz tam. Przechodzi przez serce i pamięć, przez usta i uszy, a czasem wchodzi do nóg. Zaskakująca, przejmująca, wzruszająca, niewytłumaczalna. Nie odpowiada na pytanie dlaczego lub jak. Mówi do wszystkich. Nieważna jest religia, kolor skóry, czy jesteś biedny, czy bogaty. Ona się rządzi swoim prawem. Przebija mury, przekracza granice. Ona towarzyszy ci wszędzie. Bawi cię, pomaga marzyć, usypia dziecko i rozśmiesza cię. Pojawia się w literaturze, w wojsku, w polityce, w liturgii, dziecinnych śpiewkach. Jest moim Bogiem, tak powiedział Aznavour.
Piękne, ale
Całym swoim życiem jak gdyby udowodnił to. Ale to nie jest koniec tego, co on powiedział. Jeszcze jest parę słów, a mianowicie, jeśli bym naprawdę wiedział, co to jest piosenka, to bym wam powiedział. Ale dla każdego jest czymś innym. Dla mnie jest sposobem na życie. Dla niej żyję, przez nią żyję, z nią żyję. Pomyślcie, a czym jest dla was? Jedno jest pewne i wiem to na pewno, że piosenka jest przed wszystkim I cały świat to wie. Te słowa są jako przedmowa do jednego z przepięknych albumów poświęconych właśnie francuskiej piosence. I ja sobie pozwoliłam to przetłumaczyć Państwu i przedstawić, bo uważam, że to jest takie niezwykle i wzruszające, i mądre jednocześnie przesłanie.
Ale też dotyczące nie tylko francuskiej piosenki, tylko piosenki w ogóle, prawda?
Piosenka. Mówi tak. I ja tak właśnie sobie pomyślałam, że dzięki temu, że ja tak ukochałam tę francuską piosenkę, no to przecież najpierw były polskie piosenki, które słuchałam, prawda? Będąc dzieckiem, małą dziewczynką, potem trochę większą, wszystkie szlagiery, bo proszę Państwa, no jakby to powiedzieć, to ja jeszcze chwilka i właściwie będę miała za sobą cały wiek. No nie, no jeszcze trochę mi zostało, ale
Ale oby ten wiek cię dopadł.
no <laughs> nie, bo problem polega na tym, że na tyle jest dużo czasu było, że można spojrzeć wstecz i było tyle ciekawych rzeczy, tyle ciekawych ludzi, tyle wspaniałości. I właśnie chciałabym Państwu przybliżyć to, że te moje jakby przeżycia dotyczące francuskiej piosenki. Oczywiście najpierw to było tak, przecież czas mojej młodości polegał między innymi na trudnościach z wyjazdem gdziekolwiek.
Mhm.
Więc jakoś zdobywaliśmy płyty, czy tam zdobywali troszkę przez radio, żeśmy słuchali. No bo moje pierwsze radio, które sobie kupiłam, to było radio Bolero i od razu słuchałam Music USA i Radio Luxemburg, więc...
Aha. No właśnie o to chciałam zapytać, o to Radio Luxemburg, czy ono grało w ogóle francuską piosenkę? Grało.
Ale oczywiście, że grało, więc ja w nocy słuchałam, bo to były w nocy te audycje nadawane przeważnie. To było ciekawe, ale na przykład gdy ktoś z moich przyjaciół, bo były osoby, które miały rodzinę albo fragmenty rodziny za granicą i od czasu do czasu jakieś płyty dostawali, to wtedy myśmy się zbierali w kółko takich słuchaczy gdzieś u kogoś w domu i słuchaliśmy Nat King Cole'a albo na przykład, nie wiem, no, chociażby nawet Armstronga, czyli po prostu jazzu amerykańskiego, no i francuskich piosenek oczywiście też. Tym systemem właśnie dostałam w prezencie, już nie pamiętam nawet od kogo, ale dostałam w prezencie jedną z pierwszych płyt Edith Piaf. Oczywiście to była płyta winylowa, jak się Państwo domyślacie.
I ja byłam tak zachwycona, a miałam fantastyczny sprzęt, proszę Państwa. No tak, dzisiaj nie do zdobycia.
Pozazdrościć.
Adapter <laughs> Bambino. Ale to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, że mogłam słuchać, że mogłam tego słuchać, naprawdę.
Ale wiedziałaś wtedy już, kim jest Edith Piaf? Kiedy dostałaś tę płytę?
Ale oczywiście, tak, oczywiście, jak najbardziej.
Wiedziałaś. Mhm.
Tak, tak, tak. I te piosenki wszystkie jej takie i Mon Dieu, i Je ne regrette rien, i między innymi było też Nie mon légionnaire, któraś z tych piosenek. I ta płyta była nadzwyczajna, bo ta płyta była z koncertu, na którym to koncercie Edith Piaf na tym nagraniu, ona, ponieważ to był koncert i ona się pomyliła. I to zostało nagrane na tej płycie.
Mhm. I wydane też.
Dlatego ta płyta była taka niesłychanie
Właśnie. Emocjonalne.
emocjonalna, ale też i ludzie szukali tej płyty. Potem zresztą będąc we Francji, to też dowiedziałam się o tym, że ludzie tak, bo to był taki biały kruk trochę.
Mhm.
<laughs> Takie nadzwyczajne nagranie, specjalnie, prawda, zostało to zostawione, że Edith Piaf się śpiewa i tam się myli i to było przepiękne. No, Edith Piaf, oczywiście Edith Piaf towarzyszyła mi po prostu przez długi, długi czas. Towarzyszy zresztą do dzisiaj, bo przecież jej piosenki jakiekolwiek, jakiekolwiek, a nagrała tych płyt większą ilość. No po prostu to jest tak, jak jest smutno, to właściwie ona się smuci razem ze mną, ale jednocześnie ma też takie kawałki, że można poszaleć, naprawdę. I ja uwielbiam na przykład taką piosenkę, którą nagrał Aznavour. I to jest taka piosenka, która została spreparowana w pewnym sensie, bo to już było po śmierci Edith Piaf. Plus bleu que tes yeux. Bardziej niebieskie niż twe oczy. I to jest duet taki piękny. Oni sobie odpowiadają. To jest piękna muzyka i piękny tekst, wszystko.
Czyli takie nagranie, które już powstało po śmierci Edith Piaf, że oni śpiewają we dwoje.
Tak, we dwoje. To znaczy Aznavour to śpiewał i miał jak gdyby na koncertach, prawda, czy spreparowane było, że był głos Edith jako odpowiedź.
Mhm.
W każdym razie, ale jeszcze mówiąc o Edith, tak jak mówię, że mi towarzyszy całe życie, ale był taki kulminacyjny moment, kiedy ja byłam na jej koncercie w Olimpii.
W Paryżu.
No w Paryżu, proszę Państwa, bo problem na tym...
No przepraszam, no, ale muszę to dopowiadać.
Tak, więc problem polega na tym, że francuska piosenka po prostu nie istnieje bez bycia w Paryżu.
I po prostu, ale jak się raz pojedzie do Paryża, to już po prostu nie da się stamtąd wyjechać. Można wyjechać fizycznie, ale głowa, serce, wszystko zostaje. I tak też było ze mną, że ten mój pierwszy wyjazd do Paryża był niesłychany zupełnie, na bardzo krótko, ale jednocześnie z wielką przygodą, bo to było w ramach wymiany studenckiej, ale nie zupełnie do Paryża konkretnie, tylko uczelnie dostawały zaproszenia czy możliwości na jakieś wyjazdy za granicą. I
I można sobie było wybrać dokąd, tak? Nie.
nie, no skąd przydział był.
Właśnie.
<laughs> I ponieważ już wiedziałam, że szkoła teatralna też dostała jakiś taki przydział, wobec tego spacyfikowałam moich kolegów będących w komisji przydzielającej. Złapałam biednego świętej pamięci Jasia Kociniaka, złapałam za frak i mówię, ja muszę, ja muszę, ja muszę.
Do Paryża.
Nie, on nie wiedział gdzie, ale ja muszę.
Wszystko jedno. A, rozumiem.
Wszystko jedno gdzie.
Po prostu.
Po prostu, tak. Ale oczywiście, że to był taki azymut na Paryż, czy na Francję w ogóle, prawda? Ale myśmy dostali wtedy to miejsce do Austrii. Przepiękny wyjazd zresztą był i tak dalej. Ale ja już miałam swoje systemy na to, żeby jakoś się przemieścić. To jest jeszcze osobny rozdział, bo to jest taki rozdział tego wyjazdu studenckiego jednocześnie, który gdybym teraz zaczęła opowiadać, to jest taka historia socjalizmu po prostu. <laughs> Może to jest z takich specjalności pewnych, które wtedy w tamtych latach miały miejsce, prawda? Bo nas było z uniwersytetu, z innych uczelni, nas była jakaś dosyć duża grupa tych do tej Austrii, co mieliśmy jechać i mieliśmy paszport zbiorowy. I mieliśmy paszport zbiorowy, ale ja musiałam mieć paszport osobisty, dlatego że ja już miałam namiar, że chciałam do Francji, bo miałam zaproszenie już.
Okej. Musiałam z tej Austrii wyskoczyć do Francji.
Ten paszport zbiorowy był w posiadaniu kierownika tej całej wycieczki, a liści. Ja wcześniej się zorientowałam, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby mi ta sama uczelnia wydała, znaczy biuro paszportowe, żeby mi dało paszport indywidualny. Co też się stało, że ja po prostu złożyłam wniosek tak zwany, dostałam ten paszport indywidualny i to było świetne, ponieważ wszyscy myśleli, że, znaczy było tak, patrzyli na mnie bokiem, że tak ja troszeczkę podejrzana osoba, no bo jak to paszport indywidualny, kierownik też ma paszport indywidualny, coś tutaj.
A, czyli będziecie zwiewać.
Nie zwiewać. Nie było mowy o zwiewaniu. Mowa była tylko i widocznie, że po prostu jesteśmy pilnowaczami i I po prostu kablownicy.
Mhm, rozumiem. Wróćmy do Edith i do tego koncertu, na którym byłaś w Olimpii. To nie było podczas tego pierwszego krótkiego pobytu w Paryżu, do którego uciekłaś z Austrii. Czy to było wtedy właśnie?
Nie, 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 absolutnie, nie, nie, nie. To było po wielu, wielu latach, już pod koniec, w ogóle pod koniec życia właściwie, to już był taki jeden z ostatnich koncertów Edith Piaf. I ja się dostałam, to był nadzwyczajny koncert i ona reprezentowała wtedy tego swojego ukochanego Theo Sarapo, z którym wcześniej wzięła ślub i nauczyła go śpiewać jednej piosenki pod tytułem À quoi ça sert l'amour? I to było wzruszające. Ja do dzisiaj pamiętam tą, teraz by się powiedziało Paryżek czy Warszawka, w każdym razie był tout Paris, czyli cały Paryż był na tym koncercie.
Mhm.
Ja oczywiście stałam na stojących miejscach, no, dosłownie przy samych drzwiach prawie, bo przecież to w ogóle, że ja się tam dostałam, to był cud. I to było niezwykłe przeżycie, niezwykłe przeżycie. Kiedyś się zapalił reflektor i kurtyna się nie odsłoniła, tylko zza kurtyny wyszła, trzymając się ręką w czarnej sukience maleńka Edith Piaf. I był po prostu taki aplauz, że naprawdę ściany rozsadzał. Ale naprawdę przeżycie i jej śpiewania, i w ogóle tej legendy i tego wszystkiego, no to było coś nadzwyczajnego. Oczywiście publiczność, to całe towarzystwo takie elitarno, wspaniałe, no natychmiast owacja na stojąco.
Mhm.
To było wielkie, wielkie, wspaniałe przeżycie. I w związku z tym to mi zostało w sercu zawsze, a ja do Państwa mam teraz takie przesłanie, że naprawdę słuchajcie piosenek w wykonaniu Edith Piaf. One są wszędzie. I na płytach, i w radio, i tu, i tam. Ale naprawdę trzeba posłuchać, bo to jest przeżycie za każdym razem, z każdą piosenką. Coś niebywałego zupełnie. A jak będziecie chcieli, to opowiem wam o różnych piosenkach, o czym one są i kiedy były śpiewane, kiedy były grane. No bo to jest przyjemnie wiedzieć coś o artyście.
To jest bardzo przyjemnie wiedzieć coś o artyście. Tak, no my niestety tutaj w podcaście mamy ten problem, że nie możemy jako przykładów tych piosenek wam zagrać. Możemy tylko podawać ich tytuły, ale te piosenki mamy cały czas w domyśle. I do tej opowieści o Paryżu, o francuskiej piosence będziemy wracać. Gdybyście chcieli napisać, skomentować, cokolwiek powiedzieć, to wszelkie możliwe kanały komunikacyjne są otwarte. Ten, myślę, najprostszy, mailowy, drozdowisko@gmail.com. Adrianna Godlewska powróci do Drozdowiska. Ja ci bardzo dziękuję za to pierwsze spotkanie.
Ja też jestem szczęśliwa i witam i żegnam wszystkich jednocześnie. Do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, tak.
Jeśli podobał Ci się ten podcast, postaw mi kawę. Albo zostań jego patronem na dłużej. Odpowiednie linki znajdziesz w opisie. Oprawa muzyczna Dorota Barowa. Pod tytułem Drozdowisko jestem na YouTubie, Spotify'u, Google Podcasts i innych platformach. Polecam się też na Facebooku, Instagramie i w serwisie strefapiosenki.pl. Każdej z tych internetowych dróg możesz użyć, żeby się do mnie odezwać. Teresa Drozda, dziękuję, do usłyszenia.